Siemanko, z tej strony Maciek, witajcie na kanale The Cubing Bros, a to długo wyczekiwany poradnik do metody Ortega. Zapraszam. Dobra, a więc najpierw wytłumaczmy, czym jest metoda Ortega i o co w niej chodzi. E, Metoda Ortega jest to metoda e, średnio zaawansowana do układania kostki dwa na dwa. Mm, Pozwala ona osiągać czasy na poziomie nawet czterech albo nawet trzech sekund. Jest to metoda niezbyt trudna do opanowania, mm, jednakże można nią naprawdę wykręcić bardzo ładne czasy. No i co? Zobaczmy, jak ona wygląda. Dobra, tak więc mamy już naszą pomieszaną kostkę. E, teraz tak. Pierwszym etapem w metodzie Ortega jest standardowo ułożenie pierwszej warstwy, z tym, że nie patrzymy na obwódkę, czyli jest to jakby nie pierwsza warstwa, tylko sama ścianka. Mm, może być nawet tak, a może być w ogóle bez niczego, może nie być żadnego paska, nic może nie być dopasowane. Chodzi o to, żeby była pierwsza ścianka, kolory się zgadzały. E, Drugim etapem jest O L L, czyli druga ścianka, tylko nie niszcząc tej pierwszej. I potem P B L, czyli permutujemy obie warstwy. Mm, Bardzo krótka metoda, e, ma trzy etapy, e, które nie są zbyt trudne do opanowania, zaraz Wam wyjaśnię każdy z nich. Dobrze, tak więc teraz pokażę Wam etapy układania metodą Ortega. Zawsze będziemy sobie szukali takiego paska, żeby mieć jak najwięcej z tej pierwszej ścianki ułożony. Czyli pierwszy etap to jest pierwsza ścianka, czyli coś takiego. Nie patrzymy totalnie na to, co jest z boku. Może być jeden pasek, jeden bar, e, może nic nie być. Chodzi o ściankę. E, teraz drugi etap O L L. Orientujemy klocki e, ścianki naprzeciwko, czyli mamy to, mamy to. I ostatni etap to P B L, czyli Permute Both Layers, czyli permutujemy obie warstwy, dzięki czemu układamy już całą kostkę. To są te trzy etapy metody Ortega, bardzo szybkie, bardzo proste do opanowania. No i co? Pokażę Wam teraz algorytmy i to, jak wykonać niektóre sytuacje szybciej. Przejdźmy także do etapu O L L, gdzie orientujemy elementy ostatniej warstwy. Mm, tych algorytmów jest siedem, przypadków jest osiem, z czego jeden to skip, czyli pominięcie etapu. Wszystkie elementy same nam się orientują po ułożeniu pierwszej warstwy. E, tutaj mamy pierwszą grupę. E, jest to grupa, która zawiera sexy move, czyli R U, R U. Ten algorytm w sobie. Mm, pierwszy O L L wygląda tak. Trzymamy go w ten sposób, że bar jest jeden do góry, drugi do boku i wykonujemy taki algorytm. F, R, U, R', U', F'. Drugi O L L jest to bardzo podobny O L L, z tym, że mamy jeden pasek do boku, a dwa elementy są jakby rozdzielone. Jeden patrzy się do nas, drugi patrzy się z tyłu. Trzymamy go w ten sposób, że pasek mamy po lewej i wykonujemy taki algorytm. F, R, U, R', U', czyli nasz sexy move. Powtarzamy go drugi raz.
I cofamy naszą F-kę, mamy tego O L L-a. Przejdźmy do kolejnej grupy. Przejdźmy do drugiej grupy. Są to siuny, bardzo charakterystyczny algorytm, bardzo charakterystyczna sytuacja, gdzie jeden z elementów patrzy się nam do góry, reszta idzie w takim kole, czyli w tym wypadku jest to siun standardowy, gdzie element jest zawsze, nieważne jak ułożymy, ten co patrzy się obok jest po prawej i patrzy się do nas. Czyli tu jest po prawej, patrzy się do nas, tu także, tu także, a tu żaden się nie patrzy do nas, więc tego nie liczymy. E, trzymamy ułożony już do góry e, narożnik po lewej i ten, co się patrzy do nas, trzymamy po prawej. Wykonujemy taki algorytm. R, U, R', U, R, U dwa, R'. Bardzo prosty, bardzo szybki. Drugi to anti-siun, czyli jego przeciwieństwo. Wykonujemy to samo, tyle że od tyłu i rozpoznajemy go w ten sposób, że tutaj mamy odbicie lustrzane. Te, co się patrzą do nas, są po lewej i jeden oczywiście do góry. Teraz trzymamy w ten sposób, że ten, co patrzy się do góry, jest z tyłu, w prawym górnym rogu i wykonujemy taki algorytm. Bardzo prosty, bardzo szybki, odwrócenie tego poprzedniego. Następna grupa, kolejne dwa O L L. Jeden to jedyny taki przypadek poza skipem, gdzie naprzeciwko siebie są obrócone do góry narożniki, a tutaj mamy takiego bara patrzącego się do góry i rozdzielone narożniki, które patrzą się w bok. Także przejdźmy już do tych algorytmów. Zacznę od tego. Trzymamy go w ten sposób, że jakby idzie w prawo do góry ten, ta, ta linia i patrzy się do nas po prawej, bo gdybyśmy coś takiego zrobili, to patrzy się od nas, nie do nas, więc musi się patrzeć do nas po prawej i wykonujemy taki algorytm. Ok, przejdźmy do drugiego e, algorytmu, drugiej sytuacji, gdzie mamy właśnie tego bara i rozdzielone narożniki. Przejdźmy już do ostatniej grupy. Dobrze, przejdźmy już do ostatniego O L L-a, mm, czyli dwa bary, dwa paski patrzące się od siebie. E, jest bardzo prosty, dosyć szybki. E, na poziomie podstawowym zawiera wiele jednak regripów, czyli zmiana pozycji jednej ręki to jest właśnie regrip. E, wykonujemy taki algorytm, trzymając oczywiście do nas pasek i z tyłu.
Bardzo krótki, bardzo szybki. Ostatnia sytuacja, tutaj widzicie, nie mam przygotowanego L L-a, to jest skip, czyli po ułożeniu pierwszej warstwy od razu ostatnia nam się orientuje i nie musimy wykonywać algorytmu. Przejdźmy także do ostatniego etapu, czyli P B L-a. Pierwsza grupa P B L-i, czyli permutacji dwóch warstw albo jednej w tym wypadku, ponieważ jedna nam się układa przez przypadek, tak? Bo nie patrzymy na to, żeby dobrze ją ułożyć, no ale oczywiście może zdarzyć się tak, że przez przypadek ułożymy to dobrze i mogą nam wypaść dwie sytuacje. Jedna to jest permutacja J lub T, czyli dwa narożniki obok siebie zamienione, a druga to permutacja Y, gdzie dwa naprzeciwko siebie są zamienione. Przejdźmy do tej prostszej, czyli do permutacji J. To była permutacja J lub T. W zależności od tego, jak kto woli, można wykonywać albo tę permutację, albo ten algorytm. To jest dowolność. Przejdźmy do permutacji Y. Dwa narożniki naprzeciwko siebie. Trzymamy je w zasadzie nieważne jak ta warstwa nam się ułoży, nieważne jak będziemy to trzymać i wykonujemy taki algorytm. Dobrze, to była pierwsza grupa, przejdźmy do drugiej. Mamy tutaj trzy sytuacje. Jedna sytuacja to jeden pasek, ponieważ rozpoznajemy to po paskach, ile mamy pasków, a nie jakie permutacje są gdzie, bo byłoby to znacznie trudniejsze. Jeszcze szybko Wam dopowiem, że kiedy mówię tutaj o paskach bądź o barach, chodzi o te poziome, nie pionowe, bo w rozpoznawaniu obchodzą nas tylko paski poziome. Tutaj mamy jeden pasek, trzymamy go u góry, reszta jest bez żadnego paska. Druga sytuacja to mamy dwa paski, trzymamy je oba dopasowane ze sobą z przodu. I kolejna sytuacja, brak paska, nie mamy go ani u góry, ani na dole, nigdzie nie ma tego paska. Zacznijmy od tej, gdzie mamy jeden, trzymamy go u góry przed sobą i wykonujemy taki algorytm. Dobrze, przejdźmy do sytuacji, gdzie mamy dwa paski. Dopasowujemy ją tak, żeby były przed nami. Nie musi być to zawsze jakby taka warstwa. Zaraz pokażę tę sytuację i wykonujemy taki algorytm. Dobrze, przejdźmy już do ostatniej sytuacji, chyba najprostszej z tych wszystkich. Jest to trzyruchowy algorytm, e, gdzie nieważne jak trzymamy, on nam się ułoży, bo nie ma tu paska. Jeżeli nie ma paska, nie obchodzi nas trzymanie. To były te trzy sytuacje.
Dobra, także przejdźmy już do takiego przypadku, który może nie być zbyt oczywisty, kiedy są dalej dwa paski poziome, ale nie mamy tego mm, samego koloru, tylko mamy różne, więc ustawiamy je po prostu też tak, żeby były z przodu i wykonujemy dokładnie ten algorytm. I kostka nam się układa, tylko że musimy zrobić A U F, czyli adjust U face, czyli adjust up face, czyli po prostu dopasowujemy, układamy całą kostkę. Jeszcze pokażę Wam to dla kolejnej sytuacji. Tutaj jest to sytuacja bez żadnego bara. Nie musimy też wszystkiego dopasowywać w ten sposób. Może być to totalnie pomieszane, wystarczy, że wykonamy nasz algorytm. To wszystko się układa i mamy znowu naszego A U F-a, czyli dopasowanie ściany górnej. Teraz pokażę Wam trzy takie podstawowe sytuacje, które można bardzo fajnie rozwiązać na pierwszej warstwie. Wszystkie są na białym. Pierwsza sytuacja to kiedy mamy ułożone trzy elementy z białej warstwy dobrze i jeden patrzy nam się do góry. Wiemy, że za pomocą ruchu R dwa ten element, który był tutaj, przejdzie nam w te miejsce. Także cofnijmy to i wiedząc, że ten znajduje się na górnej warstwie, możemy go odsunąć na bok, zrobić nasz ruch R dwa, dzięki czemu one nam się łączą na górnej warstwie. Tutaj mamy jeden bar, tu mamy drugi bar. Ustawiamy je tak, żeby były na różnych osiach, czyli ten jest na osi R jakby, a ten jest na osi L i możemy je łatwo złączyć, dzięki czemu mamy pierwszą ściankę. Druga sytuacja to taka, w której mamy jeden pasek dobrze już ułożony, w sumie po prostu mamy jeden pasek i drugi jest odwrotnie, nie patrzy nam się do góry, tylko patrzy nam się w bok. To jest zła sytuacja, której nie chcemy, ale można ją bardzo ciekawie i w dobry sposób rozwiązać. Czyli ten element transportujemy najpierw na swoje miejsce, czyli ruchem R, i potem drugim ruchem R wyciągamy go z powrotem do góry, tak żeby po ruchu U dwa one nam się dopasowały w bara. Czyli jeszcze raz, mamy ten pasek, trzymamy go z tyłu, ten drugi trzymamy po lewej, robimy ruch R dwa, potem robimy ruch U dwa, dzięki czemu to dopasuje nam się tutaj i robimy R prime, czyli wszystko chowamy, mamy pierwszą ściankę. Dobrze, trzecia sytuacja jest taka, gdzie jeden element patrzy nam się na bok, drugi patrzy nam się do góry. Możemy mieć tę sytuację jeszcze odbitą lustrzanie, czyli taki mirror, ale myślę, że z tym sobie poradzicie, bo to jest bardzo logiczne i proste. Także mm, możemy najpierw wstawić ten narożnik tutaj na swoje miejsce po prostu Mm, ale zostaje nam jeszcze ten do wstawienia i możemy go też wstawić w ten sposób. Ale najszybszym sposobem na e, zrobienie tej sytuacji byłoby wykonanie takiej sekwencji ruchów, która zrobi to wszystko za jednym zamachem, można powiedzieć. Czyli zjeżdżamy na dół, łączymy to w bara w ten sposób i dalej jedziemy na dół, wszystko nam się układa. To były takie trzy bardzo podstawowe sytuacje, które można rozwiązać w sposób zaawansowany i nie są trudne do nauczenia się. Zachęcam Was do kombinowania z tą kostką, żeby samemu wymyślać takie optymalne rozwiązania, nie trzymać się schematów. To naprawdę pomaga w układaniu tej pierwszej warstwy. Dobrze, teraz pokażę Wam jeszcze takie przykładowe dwa ułożenia. Będę je wykonywał na białym bądź na żółtym. Tutaj widzę pasek na białym, także mm, zaczynajmy. Jeden y, narożnik jest tutaj obrócony do nas z prawej strony, drugi jest tutaj obrócony do nas też z prawej strony, czyli mamy takie półkole, można tak to na nazwać. E, I co? Ja bym to zrobił w ten sposób, że najpierw ten narożnik dopasowałbym tutaj i wstawił jednym ruchem, bo pamiętajmy, że nie musimy tego już wstawiać w ten sposób, bo możemy to zrobić tak, tu mamy wolne miejsce, a drugi narożnik wstawiłbym z tyłu, już standardowym free move insertem, tyle że nie rotowałbym całej kostki i wstawiał potem go, tylko po prostu bym zrobił U dwa i wykonał to z tyłu. Tutaj mamy standardowego O L L-a i tutaj też bardzo przydatny trik, czyli zamiast rotować znowu całą kostkę i robić tego O L L-a, możemy po prostu zrobić ruch U. Jest to bardzo proste, jednakże potrafi nam poprawić ułożenia, tym bardziej w dwa na dwa, gdzie każda sekunda się liczy. Robimy nasz algorytm. I tutaj mamy niestety bardzo nieprzyjemną sytuację, czyli permutację J na dole. Musimy zrotować całą kostkę, robimy ruch U prime, żeby to dopasować i robimy naszą permutację J. Ok, drugie przykładowe ułożenie. Mamy tutaj pasek żółty, tym razem wykonam je na kolorze żółtym. I mamy jeden narożnik obrócony do nas na dole, drugi u góry. Eee, I teraz tak, od razu mówię, że w tej sytuacji użyję zaawansowanej ortegi, bardzo zaawansowanego poziomu. Jednakże wyrobi to Wam dobre nawyki i możecie też tego triku spróbować. Czyli robimy dokładnie to samo, tylko że z trochę innego kąta, co Wam pokazałem wcześniej. To jest właśnie to kombinowanie, żeby samemu coś wymyślić. Czyli tutaj możemy doprowadzić do sytuacji, którą Wam wcześniej pokazałem, czyli odsunąć ten narożnik tutaj i teraz ten wstawić na dół, co przygotowuje już nam wcześniej pokazaną sytuację, czyli trzy są ułożone, jeden jest do góry, więc możemy je tak dopasować i wrzucić, ale pokażę Wam jeszcze, jak wykonać to z tej sytuacji, czyli możemy wykonać ruch U prime od razu, R, U prime i R dwa, co robi nam pierwszą ściankę.
O L L, znowu robimy ruch U prime, robimy O L L-a i znowu trafia nam się permutacja J na dole, więc rotuję kostkę i wykonuję permutację J. W metodzie Ortega, żeby dużo szybciej układać i być lepszym, bardzo ważne jest to, żeby nie ograniczać się tylko do koloru białego, do koloru żółtego, ale układać na wszystkich kolorach. Jest to bardzo proste do opanowania w porównaniu do kostki trzy na trzy. Wystarczy chwila treningu i mamy to opanowane. Teraz pokażę Wam jakieś ciekawe triki, jak układać lepiej, jak łatwiej zrozumieć ten kolor neutral, jak lepiej rozpoznawać te wszystkie kolory, bo przecież nie ograniczamy się do żółtego, białego, tylko już do wszystkich. Także pomieszam sobie teraz kostkę. Mm, mamy tutaj scrambla, czyli to pomieszanie kostki. Załóżmy, że ja chcę ułożyć na niebieskim. Widzę tutaj taki pasek, czyli bar. E, układam ten niebieski, naszą niebieską ściankę. I teraz jak rozpoznać tą drugą sytuację? Mm, wiemy, co jest naprzeciwko niebieskiego. Przynajmniej warto się tego nauczyć, gdzie kolory są na kostce. Może nie wszystkich obok siebie, choć to później też nam się przyda do trzy na trzy, do crossa. Ale warto nauczyć się tych, co są naprzeciwko. Ja z mojej wiedzy wiem, że naprzeciwko niebieskiego znajduje się zielony, więc na górze patrzę na zielone elementy. Tak widzimy, że tu mamy jeden pasek, są to dwa elementy obok siebie, obrócone do góry i dwa obrócone na bok. Rozpoznaję szybko sytuację, dzięki czemu mogę ją wykonać, bo wiem, co jest naprzeciwko danego koloru. Już w preinspekcji, w czasie na obejrzenie kostki przed ułożeniem, planuję sobie, na jakim kolorze będę układał i w głowie układam sobie to, gdzie e, będzie ten przeciwny kolor, jakim on będzie, czyli jeżeli niebieski to zielony, jeżeli czerwony to pomarańczowy i tak dalej, i tak dalej. Ostatni etap to jest już P B L, permutacja obu warstw. Mm, tutaj nie mamy jakichś cudów, bo bardzo prosto jest to rozpoznać, bardzo intuicyjnie. Jeżeli przećwiczymy sobie najpierw tę metodę Ortega na żółty-biały, to potem przerzucenie się na to z ostatnim etapem nie będzie trudne, więc po prostu wykonujemy algorytm, który widzimy i mamy kostkę ułożoną. To był taki krótki overall, e, pogląd na to, jak układać na wszystkich kolorach. Dobra, także to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Jeżeli macie jakieś wątpliwości dotyczące tej metody, e, piszcie w komentarzach śmiało. Ja bardzo chętnie podpowiadam na te komentarze. Możecie zostawić lajka, jeżeli się spodobało, subskrypcję na kanale, żeby zostać na dłużej. No i co? Cześć!